Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Detektyw Izak, a przed wami łapanie cheaterów w Counter-Strike'u Global Offensive oczywiście. Słuchajcie, po waszych komentarzach, waszych namowach stwierdziłem, że to jest fajny pomysł, żeby podczas S jeden w Katowicach, podczas I M w Katowicach zrobić serię Overwatcha codziennie, żebyście mieli coś fajnego u mnie na YouTubie, bo streamów u mnie na kanale nie będzie, także codziennie o godzinie szesnastej, czwartek, piątek, sobota, niedziela będą Overwatche u mnie, więc będziemy starali się złapać tych cheaterów. Jeżeli wam się pomysł podoba, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. No i przy okazji jeszcze tego, tego Overwatcha zrobimy sobie taką małą akcję, mini wróżbę, słuchajcie. I zrobimy to w ten sposób, że będę otwierał jedną skrzynkę i teraz tak, jeżeli wyleci zwykły niebieski skin, to znaczy, że jest jeden cheater, że będzie jeden cheater podczas tego Overwatcha. Jeżeli będzie fioletowy skin, to znaczy, że będzie dwóch cheaterów. Jeżeli będzie różowy, to trzech, czyli trzy na trzy. Jeżeli będzie czerwony, to dodatkowo robię jeszcze jednego Overwatcha, czyli będą cztery i wtedy, wtedy cheaterzy. I jeżeli będzie kosa, to wtedy robię pięć, słuchajcie, Overwatchy, bo to znaczy, że będzie pięciu cheaterów. Oczywiście ta wróżba nic nie znaczy, ale zawsze, <laughs> zawsze będzie to coś dodatkowego. Także robimy sobie już wróżbę do pierwszego dzisiejszego e, filmiku. Oczywiście czwartkowy odcinek, mam nadzieję, że już oglądacie i łapkujecie w górę oczywiście Overwatcha, jeżeli lubicie Overwatcha. No i zobaczymy, ilu będzie cheaterów. Jeden według wróżby. Jeden według wróżby Deadly Poison M P dziewięć. A więc nie najlepiej to wygląda. Well worn, no beznadzieja kompletna. No i pobieramy sobie pierwszy dowód. Wszystko, mam nadzieję, działa. Tak, udało się pobrać demko i lecimy w takim razie z pierwszym Overwatchem. Wy już pewnie wiecie, jak tam wyniki na E S L jeden pierwsze. Ja jeszcze nie, bo nagrywam to wcześniej. No ale mam nadzieję, że, że wam się cały pomysł podoba. No widzę, że gościu już strzela nieźle. On jakoś trafił rywala chyba przez bramę, chociaż może to nie on, może to ten drugi snajper. Zobaczymy, co jeszcze pokaże. To jest siedem, sześć do jednego do terrorystów. Suspect ma cztery flagi tylko, ale dziewięć asyst, to rany. No to nieźle. No w siedem rund dziewięć asyst zaliczyć, to już trzeba się postarać, naprawdę. No zobaczymy, co tutaj gościu pokaże. W razie... Co, co, co? Chyba się wziął do roboty właśnie, bo headshot był niezły. Jest ogień? No poczekał sobie spoko, wychyla pod przeciwnika, sprawdza wszystkie pozycje i już będzie wiedział, gdzie jest rywal. Kolejny headshotcik. No ładny dragshot, zobaczymy, jak temu dalej będzie szło. Na bombsite B jest ostatni koleś. No ten strzał na galę był niezły, był bardzo szybki. Przede wszystkim, o, ktoś ma naklejkę Virtusów, zobaczcie. Może to jest znak, może to jest znak, że Virtusi wygrają I M w Katowicach. Znaczy E S L w Katowicach tak właściwie. No niecelnie strzelał.
No teraz spokojnie koleś wybiegał, nie wiem, może to jest jakiś smerf, słuchajcie. Ten pierwszy strzał był trochę dziwny faktycznie. Ale jak na razie nie ma takiego movementu cheatera. Ten pierwszy strzał na gali był bardzo szybki, nie? Ale to wygląda, jakby koleś nie miał haksów jak na razie jeszcze. Może ta pierwsza akcja była taka dziwna, bardzo podejrzana. No zobaczymy, wróżba powiedział, że będzie jeden cheater na trzy, więc to byłoby nowość od, nie wiem, kilku odcinków, bo takiej akcji to nie było od bardzo, bardzo dawna. A nie wiem, w pierwszym odcinku taka była akcja, tylko a tak to sami cheaterzy wszędzie dookoła. Okej. No sprawdził sobie plecy. Mhm. Bo ma w dolnej trupiarni, idzie po nią. No i słusznie, idzie po nią sobie z górnej. Tam będzie miał być może większe szanse, no ale za W P niekoniecznie. No za W P lepiej, żeby podziałał od środka chyba, bo tutaj są zamknięte przestrzenie. No i skrada się powoli. Okay, nie sprawdził sobie w ogóle jednej pozycji. W ogóle wszedł na pewniaka do trupiarni, nie sprawdził sobie w ogóle, zobaczcie, o tej pozycji tutaj. A tutaj mógł być koleś, prawda? On sobie w ogóle wszedł i od razu się skierował na prawo, nie patrzył się w ogóle tej, tej pozycji. W ogóle lewej strony, więc to było dziwne już. To było dziwne, ale no nie wiem, nie wiem, może przeczucie, zobaczymy dalej. Gość jak na razie jest, jest, no jest trochę dziwny, strzelając za W P, ale może po prostu skillowy, może to jest smurf. Zobaczymy, słuchajcie, co, co pokaże jeszcze. Bo być może gościu się też trochę kryje, nie? Ale jak na razie jakichś błędów specjalnych też nie popełnia. Nie, nie sprawdził sobie w ogóle okna, wyskoczył przed bramę po prostu, ale być może, nie wiem, dostał jakieś info. Powiem, że koleś jest podejrzany trochę, nie? Już wychodzi na prowadzenie, jedenaście fragów, teraz dziewięć asyst. Jest trochę podejrzany. Zobaczymy, co jeszcze pokaże. <laughs> Też moją głowę wskoczył. Tutaj mam, mam pełną zagwozdkę. Znaczy, znaczy no, jak na razie jest za mało dowodów na to, że cheatuje, nie? Ale, ale mam pewne podejrzenia, tak? To znaczy, że to jest, to jest gość, który jest trochę podejrzany. Wiecie, on, o! A ten granat to był ciekawy. I on tak się zastanawiał, czy mierzyć w galę, kiedy, bo tam skracali kolesie, ale, ale wycofali. No, to, to już też było takie podejrzane, nie? No mierzył w kolesie, nie, nie mierzy się tak w bramę, mierzy się w szparę, nie, nie, nie w lewe drzwi bramy. <clears throat> Więc to było dziwne, wam powiem szczerze. Także nie, jest, jest koleś podejrzany, powiem wam, że w tym momencie już się przechylam ku temu, żeby... O! O, to było bardzo podejrzane, bo koleś przechodził przez bramę, nie miał prawa go słyszeć, a skierował celownik idealnie w tym momencie, kiedy on przebiegał przez double doorsy, więc to już jest dla mnie, jak, jak dla mnie podejrzane. Znaczy koleś się faktycznie być może próbuje kryć, ale, ale chyba będziemy mieli cheatera. Teraz Galo usłyszał, więc się wcelował dobrze. Trafił w głowę, jeden na dwóch. No zobaczymy, co on pokaże tutaj. Na plecach ma dwójkę rywali, w sumie jeden z trupiarni, jeden ze środka. Teraz sobie jeszcze wszystko sprawdza. No ale gościu jest jak dla mnie już bardzo, bardzo podejrzany i, i zobaczymy, co jeszcze będzie dalej, słuchajcie, ale, ale te kilka akcji też było takie, takie przekonywujące, nie?
Okej. Dobra, i ten granat idealnie rzucony w sumie pod przeciwnika. Flash jeszcze dalej, rzucony na lewo, bo jakby widział, gdzie będzie szedł, nie? Teraz jeszcze się próbuje kryć. Oj, taki movement, że niby nie wie, o co chodzi, prawda? I teraz już zobaczył. Nie, bo on go widział. On w ogóle, że go nie widział? No to słuchajcie, on, on jest cheaterem, który się kryje. To, to było co najmniej dziwne. On go widział w tym smoku, prawda? A udawał, że go jeszcze, jeszcze nie widzi. Ja nie wiem, być może myślę, że haksy mu pokazały przeciwnika. Ja, ja do końca nie rozumiem jego, jego zachowania, ale chyba próbuje się kryć, licząc, że jakiś niedoświadczony detektyw mu się trafi, ale na niego nieszczęście trafił mu się detektyw Izak i przyjaciele z YouTube'a. Także tutaj absolutnie nie damy mu uciec, słuchajcie, trzeba dorwać wszystkich cheaterów, nawet tych, co się kryją. No i dał się zabić. Także gościu moim zdaniem cheatuje, ale jest, ale próbuje się z tym kryć. Bo tutaj było już kilka takich podejrzanych akcji, jak dla mnie. Było kilka takich podejrzanych już akcji, no i to się wszystko składa na całość, nie? On jest, on, on jest bardzo ostrożny w tym wszystkim, co robi, ale... No ale zobaczcie, co on robi. Zobaczcie, co on robi. On, on się wychylał na, na łoku przeciw, pod przeciwnika, który tutaj był, no to... Wiecie, on gra tak na, na pewniaka, nie? On nie strzela dobrze, próbuje się z tym kryć, on, on udaje, że nie cheatuje, ale, ale cheatuje, no taka prawda. O, już chyba chciał z niego strzelić. Teraz się, chowa się przed trupiami, zobaczcie, bo zobaczcie tam rywala, który wybiega. Kto normalny w takiej sytuacji ucieka z gali? Mógł spokojnie się tutaj poczuć pewnie, nie wiem, po co on ucieka. Także słuchajcie, on, on ewidentnie cheatuje, no to... To jest haksior, także trzeba będzie go zbanować. Także pierwszy haksior jest, zobaczymy, czy się wróżba spełni faktycznie i czy będą kolejni. Na razie jednak ten gość jest cheaterem, moim zdaniem perfidnym. Wchodzi sobie gościu galu, teraz udaje, że go nie widzi, ale tak zobaczcie, że wchodzi sobie tak dziwnie, kurczę, to wszystko jest takie dziwne. On próbuje się kryć faktycznie, ale on wchodzi sobie na pewniaka, nie? On sobie wchodzi na pewniaka. Teraz, teraz też, no, przechodził sobie obok typa, no bo wiedział, że go nie zaatakuje, no bo jest w smoku, więc wiedział, że może się czuć bezpieczny. No i zobaczymy, co tu jeszcze pokażę. W sumie nie, nie ma chyba żadnych skinów też, nie? Ja wiem, że to nie jest wyznacznik, nie? Że, że ktoś cheatuje czy nie, ale jest to już pewne podejrzenie, tak? Jeżeli gościu nie ma żadnych skinów, a robi takie akcje jak ten, no to dla mnie to też jest dodatkowy jakiś tam czynnik, żeby go jeszcze chętniej zbanować. Bo... Bo koleś ewidentnie cheaterem jest po prostu. I teraz też za szybko, za szybko zareagował. Za szybko zareagował po tym, co się stało właśnie. Już uciekał od kolesia, który go atakował, jeszcze go nie, nie zobaczył. Znaczy mógł go usłyszeć jakieś tam tupnięcie ewentualnie, chociaż ja tam na tym nie byłem tak skupiony. No i teraz też się tak śmiesznie zatrzymał, kiedy zaczął rywala przez, przez drzwi. Hm, smoke nieudany. Nie no, gościu w ogóle tak, nie sprawdza żadnych miejscówek, wchodzi wszędzie na pewniaka. Um, chowa się przed przeciwnikami, którzy wybiegają gdzieś tam, tak, albo, albo wychyla się w dobrym momencie. On, on nie jest takim perfidnym cheaterem, który będzie mierzył ci zawsze przez ścianę, chociaż takie akcje też w tym, w tym demku były, jak widzieliście. Ale koleś, ale koleś, koleś cheatuje po prostu, tak, to widać, że próbuje się z tym kryć, być może nie chce tak szybko stracić konto, no ale niestety, no miał to nieszczęście, że trafił na mnie, trafił na was, no i kolesia trzeba będzie zbanować.
Przez smoka nie będzie ryzykował, nie będzie strzelał przez smoka. Jeszcze jeden koleś stoi i boi się na niego wyskoczyć. Cały czas spokojnie sobie czeka. No, jego koledzy wbiegają. No tam i tak koleś, koleś gra eko, więc to i tak już jest pozamiatane całkowicie. No i spoko. Na środku goniony jest Vortex i tam chyba go zabiją, tak mi się wydaje, że powinni go zabić. Chociaż nie, ucieka w trupiarnię. Już mu pomaga. No to też był taki za szybki strzał. On tak wcelował dziwnie bardzo, nie? To nie, słuchajcie, to jest, to jest cheater. Moim zdaniem koleś ma, koleś ma haksy. Także absolutnie go reportuję. Być może są, są spośród was ludzie, którzy się nie zgodzą, ale, ale uważam, że koleś miał haksy, także lecimy dalej. No słuchajcie, teraz teoretycznie, jeżeli wróżba była prawdziwa, to nie powinno być więcej haksów, no ale wszyscy wiemy, jak ta wróżba działa, to ona właściwie nic nie znaczy, jest nic nie warta. Dobra, pojawiło się okienko, już się bałem, że ktoś mi się zbuguje, Overwatcha nie będzie. Na szczęście jednak Overwatch dalej jest, więc możemy kontynuować łapanie cheaterów. Wszystko się zgadza. No i zobaczmy w takim razie kolejny, kolejne demko. Mapa. Jaka będzie mapa? O, Cache, proszę bardzo, jest urozmaicenie. Kiedyś na Cache'u, pamiętam, miałem na Twitchu takiego cheatera, który, który był takim perfidnym cheaterem z aimbotem, kręcącym się w ogóle masakrycznie. Miał jeszcze źle skonfigurowane haksy i na przykład jeżeli miał gościa, który był daleko od niego i on go widział, ale miał obok siebie przeciwnika, który był przez ścianę, to on i tak mierzył tylko przez ścianę, której się nie dawało przebić. Tak miał ustawione haksy, to po prostu mnie rozwaliło całkowicie na łopatki, mnie rozwaliło, jak, jak ludzie są bezmyślni w tej grze i tak sobie konfigurują, konfigurują haksy. Czy właściwie sobie w ogóle nie konfigurują. Dobra, przeciągnął Fallout to, to siadło w sumie. Jest, ile ma fragów Suspect? trzynaście, no więc na razie mu nie idzie za bardzo. Zobaczymy, co tu będzie pokazywał. No to tak już mierzył w ścianę, przez ścianę w sumie przeciwnika, nie? Ale to, ale to jeszcze na spokojnie, to jeszcze nie jest żaden powód. Teraz, no idzie do drzwi, patrzcie, przyspiesza na, na, na nożu, aż przyspieszył, żeby pójść na drzwi. No i już wychyla na kolesie, nie, słuchajcie, kolejny haksior. No to już wróżba się nie spisuje, bo, bo kolejny koleś, który ma haksy. No coś i tak chyba mu nie szło, bo ma trzynaście fragów, to nie jest, no czternaście teraz, to nie jest dużo. Teraz Albatros się patrzy, stary, co ty robisz, ty? Ty. No, no, no co ty robisz, ty? No, no nie konfiguruj sobie aimbota, no przecież, kurde, umawialiśmy się tylko na wallhacka, no stary, no przecież, kurde, no, no kolesie się poznają, że cheatujesz, ty. Spieprzę, będę robił, co będę chciał. Skauta sobie kupię, o. No i co, i co mi zrobisz, no? No właśnie. No więc mamy kolejnego cheatersa, nie? To słuchajcie, masakryczne. Zobaczcie, już w pierwszej rundzie widać, że koleś ma haksy, nie? Dobra, już, już sobie mierzy przez tę ścianę. Zobaczcie, zobaczcie, co on robi, zobaczcie. O Boże święty, nie, pierdzielę to.
To jest dramat, słuchajcie. Ja myślę, że... Ja myślę, że... <laughs> Nie no, błagam, no. No patrzcie, co on robi, no. Ja myślę, że, że ten Overwatch powinien być trzy razy dziennie tak w ogóle, nie? I każdy odcinek powinien trwać półtorej godziny chyba. To może coś by to dało, bo zobaczcie, no to jest masakra. To jest masakra absolutna, słuchajcie, nie wiem. Robię tego Overwatcha naprawdę już coraz więcej. Na Twitchu, na YouTubie, a tych cheaterów tylko przybywa, mam wrażenie. Także naprawdę ten Overwatch się przydaje mocno. Także cóż, no pierwszy, pierwszy koleś, pierwszy demko nie było takie straszne, w sensie... Koleś był cheaterem, ale się z tym trochę krył. Ten to już tam bez żadnych skrupułów w ogóle wali przez ścianę. Koleś się w ogóle nie bawi, no przecież on, on po prostu sobie gwiżdży na, na Valve'a, na Gabena i na, na wszystkich normalnych graczy Counter-Strike'a, nie? Także trzeba skurczybyka dorwać po prostu. Nie, to jest dramat. No jeszcze pójdzie na plecy gość z bombą. A, olać bombsy, co tam? Co tam się będę pierdzielił? No właśnie, przeskanuję sobie go przez blaszak. Co za typ. No ale mój Cyclone zabrał fraga. Pan podejrzany ma piętnaście fragów, no ale faktycznie, jeżeli strzela tylko przez blaszak, no to tych fragów tak dużo nie będzie widział. Nie, to jest, słuchajcie, dramat. Zobaczymy, co jeszcze pan Suspect pokaże, ale to, to jest parodia, po prostu to jest parodia, słuchajcie, że my wszyscy, my wszyscy gracze musimy na takich gości grać, także łączmy się po prostu w bólu, bo to jest paranoja kompletna, słuchajcie, to jest paranoja kompletna. Zobaczcie, patrzcie. A tam jest czerwony i on go nie, i on nie widzi nawet tego czerwonego, <laughs> on nie widzi, <laughs> nie, no, tego czerwonego kontenera. No, teraz widzi go przez smoke delikatnie. Powinien go zabić. No, ale to Cyclone zdobywa fraga. Może Cyclone też cheatuje. Sam nie wiem, no, spoko, ładny headshot. Ładny headshot to już było takie aż aimbotowe, wam powiem szczerze. Więc nie wiem, czy koleś też aimbota nie ma. No, już tam rzuca bombę, bo tam już na plecach jest przeciwnik. Oj, i co teraz będzie? No i trafiony. Trafiony, zatopiony, ale bomba i tak wybucha, więc runda dla terrorystów. Podejrzany w tym momencie fragów ma szesnaście. Tym razem wziął sobie A W P, więc to będzie też dobre. To będzie coś ciekawego. Za cementem jest gościu, więc już po niego idzie. Oj, wychyla. Nie trafia. Niestety, nie udało się. No cóż, jak to się omawia, słuchajcie. Haksy to może i masz, ale mózgu ci brak, nie? Już wszyscy znają pewnie. No dobry snajper, no. Dobry snajper. I dlatego ta seria, słuchajcie, była potrzebna mi na YouTubie, naprawdę. Była potrzebna i na Twitchu, i na YouTubie, bo tych cheaterów jest za dużo i trzeba absolutnie to wszystko pobanować, słuchajcie. Trzeba absolutnie to wszystko pobanować.
Także jest mi niezmiernie miło, że możemy spędzać w ten sposób razem czas, banując cheaterów, bo no, to nie przebija, a ta ścianka nie przebija. Chyba się właśnie kapnął i dał się zabić. Jełop. trzynaście dziesięć. No dobra. Pan podejrzany znowu pędzi na maina. Ma A W P znowu. Będzie być może pojedynek. No i znowu próbuje skanować przez ten blaszak, a to nie przez, nie przez, to przez to nie przeszczelisz, chłopie. Przez to nie przeszczelisz, chłopie. Ale może przez to przeszczeli. No, trafił za czterdzieści pięć, nie, za pięćdziesiąt pięć trafił kolesia. No, wybiega Cyclone. Ten cały czas mierzy. No i jest fragment, jest fragment, udało się, słuchajcie, nie, to jest masakra, no. No, tym razem niecelnie. Więc Albatros sprzątnął tego fraga. No nie, no takie mecze to w ogóle kant dupy można potłuc, naprawdę. Mama została, no ale ten tak pójdzie po fragi sobie spokojnie. O, i chyba nawet trafił rywala. Jakoś nieźle. A nie pamiętam jaka, jaka to była runda, kiedy zaczynaliśmy. Trochę już rund jednak minęło. Czy to jest ten moment? Nie, to jest początek chyba dopiero. A to nawet nie widzimy, nie można sobie zaznaczyć chyba, jak to wygląda. No dobra. Tym razem pod bombsite'em B podejrzany. Chcę wpuścić się snajpera przodem. No ciekawe, czy grają razem w sumie wszyscy, czy to jest tylko jeden cheater gdzieś tam, jakiś random. Mi się wydaje, że słuchajcie, że raczej cheaterzy to występują w ogóle w meczach yy, już przygotowanych, nie? Na jakichś premade'ach. Co za typek. Na jakichś premade'ach, no bo jedna osoba po co ma cheatero, cheatować? Myślę, że to takie tacy cheaterzy tak, albo kierują swoją drużynę, albo chcą się pośmiać razem z kumplami i mają świetną zabawę. Albo nie wiem, no nie wiem, nie wiem po co w ogóle można to robić samemu, tak? <laughs> Jeszcze Albatros Zeusa zabija. Już wie dokładnie, gdzie jest przeciwnik. Nie, on w, znaczy w ogóle on się w ogóle nie pierdzieli, nie? On tam już mierzy przez ścianę z kilometra, kurde blade. No to jest, słuchajcie, zaznaczę sobie u niego wszystko. Tutaj, bo podstawy daję, bo to też jakieś były. No i wysyłamy werdykt do tego gościa, bo koleś jest cheaterem moim zdaniem. Absolutnie w stu procentach jestem pewien. Nie wiem, kto się tutaj ze mną nie zgodzi, ale ktoś, kto się ze mną nie zgodzi, że koleś jest cheaterem, to ma chyba nierówno pod sufitem. Myślę, że nawet ktoś, kto w ogóle pierwszy raz widzi Counter Strike'a, to domyśli się, że to jest coś nie tak, nie? Także absolutnie koleś był do zbanowania. zbanowania. No i cóż, wróżba się nie spełniła. Jeden, jeden, znaczy skin powiedział, że będzie jeden cheater, okazało się, że jest dwóch, zobaczymy, czy będzie trzech. A więc pobieramy sobie kolejny dowód, no i ciekawe, co to będzie. Mapa Dust dwa czy Cache, bo się bardzo szybko wczytało. Więc możliwe, że będzie znowu Cache. Nie, Dust dwa. Dust dwa się też bardzo szybko wczytuje. W ogóle mam C S S zainstalowanego na dysku S S D, żeby szybko się wczytywało. O, o, o.
Znaczy, kole-, koleś już wariuje, dwadzieścia dwa fragi, a spoko. A czyli koleś chyba... <laughs> Kolejny cheater chyba. Nie może trafić, <laughs> nie może trafić przez bramę, mimo że ma haksy. No w końcu się udało, kurde. Ile pięć strzałów potrzebował na to, żeby trafić kolesia przez bramę w szparę. Bo tyle potrzebował właśnie. dwadzieścia trzy fragi, ale tam też mam dobrego jednego gościa, dwadzieścia cztery z kolei ma pan Alfa. Ciekawe, czy to jest pojedynek cheaterów, czy o co tutaj chodzi. Także być może, słuchajcie, dorwiemy kolejnych trzech cheaterów z trzech. Nie wiem, ile już, słuchajcie, jest odcinków Overwatcha, będzie chyba siedem, osiem, to jest ósmy odcinek Overwatcha. Nie wiem, ile było takich demek, gdzie mamy skuteczność sto procent. Znaczy, ile było takich odcinków, gdzie była skuteczność sto procent, ale to jest na pewno jedno z nich. No, ucieka przed kolesiem. A bomba została, no i trzeba po bombę pójść w takim razie. Pan ba-, o! Tupie jak słoń ten, ten suspekt, a Alfa w ogóle tam, w ogóle tam się nie pierdzieli, nie? No. Słuchajcie, i taki koleś, który tak właśnie strzela z Glocka, ma dwadzieścia cztery fragi. Mhm. Movement Kobry to to nie jest, ale trzy fragi wpadły, dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć, widzę, że tutaj dobry zacięty pojedynek. Wydaje mi się, że słuchajcie, że koleś jest haksem, ale kompletnie nie potrafi grać. Oj, ale się zdziwił. <laughs> Ale się przestraszył typa na środku. Miał słabego respa i się okazało, że koleś miał lepszego. Dobra, kto, kto tak celuje w ogóle? Kto tak celuje za W P na środku w, ta, w tę pozycję? Nigdy w życiu nie widziałem, żeby ktokolwiek celował w ten sposób. To jest pierwszy raz. Nieźle. Nautilus zdobywa fraga, ale kto jest pierwszy? To jest Alfa jest pierwszy. Jest pięć na trzech. No to teraz pora, żeby pan podejrzany coś pokazał. <laughs> Co on sprawdza? On sprawdza, sprawdza sobie plecy? A, bo tutaj jest koleś na plecach. Jest, okej, spoko. Jest koleś. No i jest kolejny fragment, okej, ale być może dostał... Oj! Ależ niespodzianka. Być może koleś dostał info z klatce trupialni, że będzie na respie. Okej, spoko. Niczego sobie na środku nie sprawdza. Wychyla na pewniaka na, na okno, spoko, nie ma problemu. Teraz się zatrzyma na środku i czeka. Ale chyba zobaczył tego gościa, który tam odchodzi. Już na plecach. W co on mierzy w ogóle? W co, w co on mierzył w ogóle? Co on w ogóle robił? Ma kolesia blisko siebie. W takiej sytuacji, słuchajcie, słyszycie, że gość wychodzi, boicie się, że wychodzi wam kogoś ze środka też, to wychylacie na tego gościa, którego słyszycie. Absolutnie, słuchajcie, w takiej sytuacji, jakbyście na jego miejscu. Słyszycie kroki, po prostu to jak słoń. Wychylacie za łupką na kolesia, później wcelowujecie się w środek, jeżeli wiecie, że tam przyjdzie rywal. Koleś zrobił najgorszą rzecz w ogóle, jaką mógł. No, stał w miejscu jak, kurde, nie wiem, drewno kompletne i czekał.
No dobra, jest pierwszy fragment. Jest i drugi. Dwóch na trzech, bo ma plantowana. Ciekawe, czy to będzie w stanie ugrać. Oj, słuchajcie, on ma aimbota. On ma aimbota też, on ma aimbota też. Bo tamto, słuchajcie, było bardzo nienaturalny ten ruch na, na kolesia, nie? Także według, według mnie on koleś ma też aimbota, patrząc na jego ruch myszką. Oczywiście to nie był ruch myszką, to był automatyczny ruch po prostu i nagle takie strzały były bardzo dziwne. To nie, to nie było ludzkie. To nie było płynnego przejścia, tylko to był taki bardzo szybki ruch, no nie? Ale koleś strzelać nie potrafi absolutnie. No ale terroryści wygrali rundę i tak i tak. No i teraz zobaczył kolesia w dolnej, no i się i czai, nie, nie wychyla, bo wie, że blisko niego jest przeciwnik. W takiej sytuacji raczej też się... No zobaczcie, co on robi. I podejdzie i go zabije, na sto procent. On już wie, zobaczcie. On teraz udaje, że zauważył jego nogę. I zobaczcie, jak on strzela w niego, no. W takiej sytuacji się absolutnie nie strzela po nodze, tylko też się wybiega na przeciwnika, wcelowując się w głowę, jeżeli macie przewagę. Jeżeli wejdziecie mu z prefire'em, to on nic nie będzie w stanie zrobić, nie? No, dobre, dobrze strzela, słuchajcie. Koleś, który tak strzela, ma dwadzieścia sześć fragów, nie? Nie, trzydzieści dwa, sorry. On ma, słuchajcie, jakoś źle skonfigurowanego aimbota, moim zdaniem. Bo, bo to jego strzelanie nawet z tego teka jest strasznie nienaturalne. To jest takie, że celownik w ogóle frizuje się w jednym miejscu, on w ogóle tym celownikiem nie rusza, ale strzały lecą do góry jakoś, to, to jest strasznie naturalne. Dobra, chowa się w respie, no i teraz będzie akcja. Jeden fragment jest. A teraz fragment wpadł. A może ma no recoila po prostu, też nie wiem. No zobaczcie, jak on strzela, no przecież zobaczcie, co on robi w ogóle. No wychylał się w kolesie na bombsite, bo wiedział, że tam jest po prostu, no. Nie, nie, to jest, to jest masakra, kurde. I koleś ma trzydzieści sześć fragów. Koleś, który kompletnie nie potrafi się ani poruszać, ani strzelać. Więc to jakiś aimbot też musi być w, w ruchu, bo, bo to, to jak on strzela, to jest, to jest przecież on biega w ogóle, on biega i, i rozpętał full auto w ogóle po wszystkim, tylko nie po przeciwniku. Jak koleś był na gali. Dobra, teraz sobie skraca środek, tam jest jeden przeciwnik. Była piątka, Vortex. No ale wycofał, no i ten też w takim razie cofnął. Ma tę dziurę. Także terroryści zrzucili słabego smoka, powinien dolecieć kolejny. I bardzo mądrze zrobili terroryści, dorzucając kolejny. Teraz ten, no na spokojnie zdobył fraga. No ale to, to mógł być fart, nie? Ja nie mówię, że nie. Nie, słuchajcie, to jest masakra. To jest, to jest masakra, no. Koleś kompletnie nie potrafi strzelać, naprawdę. To jest, to jest, to jest przerażające. Serio, tak jak z Gimperem grałem, to Gimper od niego lepiej grał. A Gimper to Silver jeden.
Te strzały jego są zupełnie nienaturalne i ten jego cały movement jest nienaturalny, strzelanie jego jest nienaturalne, wszystko z niego jest nienaturalne. Mam, mam nadzieję, że kolor włosów ma naturalny. No spoko. Granat leci, ten stoi po prostu. A dobra, przyjmę to na klatę, jestem prawdziwym mężczyzną. No, fantastycznie. Bomba leży, ale dobrze robią terroryści, bo nie idą na plecy na, na długo, tylko po prostu czekają, bo tam się ktoś powinien, powinien czaić tak naprawdę z tej długiej, ktoś powinien wychodzić z tej długiej, tutaj już dwójka powinna iść. Nie wiem, czemu w ogóle wchodzą na bombsite, a kiedy bomba została na środku. No ale frag Vortexowi wpadł, Alfa ginie, Lili na bombsite dał radę, no i jest dwóch na trzech. Suspekt już idzie na galę, no ale to spoko, no pilnuje gali, gdy jego koledzy pilnują długiej, pilnują gdzieś tam nie wiem czego, pewnie środka pilnuje zero, czyli banjo. A suspekt cały czas czeka. No ten jego movement jest strasznie naturalny. dziesięć do dziesięciu, pan podejrzany ma już czterdzieści jeden fragów. Słuchajcie, to, to, to jest absolutnie nienaturalne, żeby gościu z takim movementem i z takim strzeleniem miał czterdzieści jeden fragów. Po prostu to jest niemożliwe, no. To jest niemożliwe, to są ewidentne aksiory. Zresztą wszyscy widzą przecież, co się dzieje tak naprawdę, nie? Myślę, że nie można tego nikomu tłumaczyć co i jak. Okej. Kanary wychyla na bombsite B na łoku. Ten jest idealnie wcelowany, ale to spoko. To normalny frag, absolutnie. Absolutnie normalny frag, tutaj nie mam nic, za, żadnego zastrzeżenia, nie, zastrz-, nie strzelił za szybko. Ustawił się za wupką bramy, no głupia pozycja za wupą, ale cóż, trudno. Teraz trafił przeciwnika czy nie? Bo jakoś strzelił bardzo szybko, być może przez skrzynkę zdążył trafić. Teraz też chciał za szybko chyba strzelić. No i tutaj plecy, bo tutaj jest przeciwnik, ale słyszę go, pan podejrzany. Sam do końca nie wie, co ze sobą zrobić. Jest wcelowany idealnie. <laughs> No i czeka, ale słyszał go, to jest, to jest spoko. No i pan ostatni z bombą idzie na długą. Próbuje się kryć, próbuje się kryć ten gość moim zdaniem w tym momencie, ale to już jest za późno, bo widzieliśmy jego dużo różnych dziwnych rund. No, zobaczymy, co jeszcze się nam pokaże, bo już się powoli chyba ten Overwatch kończy. No, idealnie się wcelował, oczywiście, oczywiście z gali powolutku sobie wychyla na przeciwnika. No koleś, wiecie, no błędów nie popełnia specjalnie. Po prostu.
jedenaście do dziesięciu, czy będzie koniec? Jeszcze jeden runda będzie chyba, co? Czy nie? Nie, nie będzie już. Okej, słuchajcie, ja bym tutaj sobie zaznaczył wszystko. Aimbot, wallhack, moim zdaniem to jest taka sytuacja. Mistyfikacja, manipulacja, taka sytuacja. No właśnie, w każdym razie, słuchajcie, to koniec pierwszego I M-owego odcinka. Wróżba pokazała, że będzie jeden cheater, było trzech. Takie życie, taki Overwatch, taki Counter Strike w tym momencie, także trzeba cheaterów banować. Mam nadzieję, że nie trafi się żadne demo z I M, bo to byłoby wesołe. No ale chyba takiej możliwości nawet nie ma, słuchajcie, także dzięki serdeczne wszystkim tym, którzy obejrzeli, dzięki tym, którzy już dali łapkę w górę na początku, albo w trakcie, albo dopiero teraz, to dzięki wam serdeczne. Widzimy się jutro o tej samej porze, czyli godzina szesnasta. Tak jak chyba mówiłem na początku, tak godzina szesnasta codziennie, czwartek, piątek, sobota, niedziela, to był odcinek czwartkowy, jutro piątek będzie odcinek kolejny z Overwatchem. A ja wam serdecznie dziękuję za uwagę. Trzech cheaterów zbanowanych, także łapki w górę muszą być. No i do zobaczenia jutro. Trzymajcie ciepło. Strzała. Cześć!